Bad news knocking at my door, but I like it like, like it like that. Now I'm catching fire, 'cause you take me higher. You know you're everything that I ever desired. And we're crossing borders, not taking orders, and I like it like that. Ooh, I like it like
Miłej randki.
Wzajemnie.
Dziękujemy.
Cudownie. W takich widoczkach, co?
No, pięknie.
Zdrówko za te kłady. Myślę, że fajna była adrenalina i oby więcej takich randek, co?
Super, no.
Bo naprawdę było przyjemnie.
Tak. Tak.
Żeby nasza relacja była również tak pełna adrenaliny, jak te kłady, na których dzisiaj byliśmy.
Ja uwielbiam adrenalinę. Bardzo lubię wymyślać różne aktywności, co tu robić na randkach.
To wymyśl jakąś taką pierwszą aktywną, którą byśmy w Polsce zrobili.
Spokojnie, dużo powymyślam. Chciałam jeszcze na paralotni polatać.
To ciekawe, nie, nie latałem, ale chętnie, chętnie jestem.
No nie mogę się doczekać, jak wrócimy i mam nadzieję, że jeszcze będzie pogoda i przywiozę cię na motorze.
Mm, nie mogę się doczekać. W sumie już dużo myślę o tym, jak to będzie, jak sobie wrócimy. Mamy takie szczęście, że u nas się to zgrywa fajnie.
Możemy jeździć do Białegostoku, do rodziny, a obydwoje mieszkamy w Warszawie. Może.
Wszechświat czuwa nad nami chyba.
Czy jesteś gotowa na to po wyjściu z willi, żeby kontynuować naszą relację i gdzieś tam spotykać się?
Mhm.
Prawda?
No, już chcę cię zobaczyć w dresie.
Tak? Zobaczysz nieraz, ja całe życie chodzę w dresie, więc to akurat nieuniknione jest.
Nikt mnie tak nie rozśmieszał jak ty. Bo się śmieję cały czas.
Tam na początku, nie? Pierwsze dni, tak?
No właśnie, co sobie myślałeś na początku o mnie?
Myślałem, że na pewno byś, pewnie byśmy się nie dogadali, bo jesteś taka spokojna, jestem taki łobuz i nie miałbym serca cię demoralizować.
Mi się podoba wszystko.
No właśnie, właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię, że ci się spodobało. <laughs>
Pojawiłaś się w idealnym momencie, kobieta idealna, której tak naprawdę szukałem, że potrzebowałem spokoju.
Mhm.
Potrzebowałem kobiety, z której będę pewny. Każdy jest tam gdzieś tam delikatnym zazdrośnikiem, nie? I tak dalej.
O, właśnie to chciałam zapytać, no.
No, jestem takim delikatnym zazdrośnikiem na pewno, ale z twojej strony dziwne to jest dla mnie.
A lubisz być, lubisz? Mhm.
Czuję to bardzo mocno, że jestem w stanie ci mocno zaufać po tak krótkim czasie, nie?
Mhm.
Dajesz się z takiej strony poznać, że trudno mi tobie nie ufać po prostu.
Ojej, no.
Ja myślę, że wiesz, tak za kobietę, a wystarczyło, że poznam kogoś takiego i znowu się czuję jak nastolatka, po prostu jak w gimnazjum.
No co ja mam powiedzieć, jestem starszy, się czuję w gimnazjum.
No zawsze całe życie byłem takim, to mnie kobiety zdobywały zazwyczaj i gdzieś tam dostosowywały się mocno do mnie i dlatego możesz, możesz się śmiać, nie?
Mhm. Nie no, śmiesznie, znaczy fajnie, że to mówisz, no.
Ale gdzieś tam ciężko, e, no tak było po prostu i gdzieś ciężko mi też, wiesz, się przestawić na to, wiesz, tam prosiłaś mnie, wiadomo, raz, drugi, trzeci, gdzieś tam, żebym z tymi pocałunkami delikatnie.
Tak się domyślam. Jezu, będziemy teraz o tym gadać.
Ja jestem taki bardzo, ja jestem taki bardzo do przodu i wiesz, i dla mnie to jest takie, no ciężko się po prostu odzwyczaić od czegoś, co całe życie robiłaś.
No.
Uważam, że to jestem w stanie to bez problemu zmienić. Nie, nie wiem, z czego ty się cieszysz teraz.
Przepraszam.
No nie, to się nie śmiej, bo mnie to <laughs> zbija z tropu.
Nie no, dobrze.
Nie wiem, próbuję sobie przypomnieć, czy kiedykolwiek mi zależało na czyjejś miłości, tak jak na twojej.
Aż tak ci zależy na mnie.
No, aż tak. Aż tak. Jest dobrze, nie.
Tak?
Jest dobrze, jest dobrze.
Ale to ze szczęście.
No.
Siadam na tobie.
Czemu na mnie?
Znaczy, a ty na mnie wolisz?
Nie, no możesz. Tak. Jak nie spadnę z...
Będę odganiać osy z ciebie.
Jak nie spadnę z tym krzesłem. Chciałeś się przytulić, rozumiem, tak?
Mhm. Tak.
To, co lubisz najbardziej.
Cieszę się, że cię poznałam bardzo.
Dziękuję za randkę. No super. Jesteś najlepszym pasażerem kłada, yy, jakim jeździłem. I...
Ty najlepszym kierowcą, z jakim jeździłam.
Przecież ty nigdy nie jeździłeś na kładzie.
Po co drążysz, no? <laughs> Chcę się pokusić.
No nie wiem, a ty chcesz?
Hmm.
Mm.
Wystarczy tych buziaczków. Idziecie? Wracaj.